Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Aneta. Dzisiaj przychodzę do Was z moją propozycją na to, ażeby przygotować dla Was taką serię z zupami. Ponieważ jest już zimno, mróz za oknem i trzęsiemy się wracając z pracy, z spaceru i warto wtedy się trochę rozgrzać, a myślę, że świetnym sposobem jest na to właśnie ciepła, sycąca, pyszna zupa. Także dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się ta seria będzie podobała, czy chcecie, ażebym ją kontynuowała. W każdym razie dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo smaczną zupkę, zupka serowa z brokułem i nie przedłużając już zapraszam Was do mojego przepisu. Składniki mam już przygotowane i właśnie to są one. Bazą będzie bulion. Ja, kochani, mam bulion już ugotowany, wczoraj go przygotowałam. Polecam robić swój bulion, dlatego że no kostki rosołowe to jest chemia i no ja ogólnie nie polecam. Lepiej wypić, czy zjeść, czy wypić coś, co wiecie, co wkładacie do worka. <laughs> Nie do worka, tylko do garnka i wtedy jest zdecydowanie też lepszy smak. Także ja mam bulion drobiowy. Aha, i jeszcze odnośnie przepisu na bulion drobiowy. Nie ma keto przepisu na bulion ogólnie na rosół. Jest to klasyczny rosół, po prostu nie zjadamy włoszczyzny, marchewki, pietruszki, tam co tam sobie wrzucacie do rosołu, jeśli gotujecie. No i oczywiście, skoro będzie brokułowa, serowo-brokułowa, no to musi być brokuł i ser. Ja mam dzisiaj ser cheddar i halloumi. Przyprawy są dowolne, ja mam paprykę słodką dla tych, co lubią smaki pikantne, że tak powiem, to troszeczkę chili może być, pieprz i sól, podstawa. Smażyć będę na maśle i jeszcze troszeczkę oliwy do tego. Śmietana, ja mam 36, cebula czerwona i czosnek, no i jeszcze kawałeczek boczku. Ja już mam boczek pokrojony. Boczek będzie razem z halloumi jako dodatek do zupy podsmażony. Także na tą chwilę tak, oddzielamy sobie małe różyczki brokuła od reszty i kochani, nie wyrzucamy tego, bo to wykorzystujemy w 100%, także urywać tylko sobie listki, części, które są zbędne, a resztę, całość zostawiamy i drobno je po prostu kroimy. Oddzieliłam już sobie tutaj różyczki brokuła od całej łodygi i jak widzicie, całą łodygę sobie pokroiłam w taką drobną kosteczkę. Im mniejsza, tym lepiej, ona po prostu się szybciej zmięknie. Do gara wzięłam specjalnie większy garnek, bo będziemy to wszystko podsmażać. Dodałam sobie tłuszcz w postaci oliwy i połowę masła tego, którego Wam podałam. I teraz ten łodygę kalafiora, brokuła wrzucam do gara i sobie podsmażam.
Jak już brokuł, czemu mi ten kalafior siedzi w głowie? Jak już brokuł jest tak troszeczkę podsmażony, nie jest jeszcze miękki, ale już troszkę podsmażony, to wrzucam sobie posiekaną cebulkę i czosnek. Teraz czas na przyprawy, czyli dodaję troszeczkę soli. Z solą nie przesadzam, ponieważ gotowałam bulion, który jest dobrze doprawiony i żebyście nie przedobrzyli. Ja również, dlatego dodaję odrobinę papryka. No i jeśli chodzi o dodanie chili, to już pozostawiam do Waszej dyspozycji, albo lubicie, albo nie. Ja odrobinę dodaję. Jak widzicie, po kilku minutach tu mi się już pięknie wszystko zarumieniło i w tym momencie dodaję nie za dużo, odrobinę bulionu. I teraz całość sobie przykrywam i gotuję jeszcze kilka minut. Pięknie mi już warzywa mi już tutaj zmiękły. Teraz sobie przełożę całość do mniejszego pojemnika i wszystko blenderem zmiksuję, żeby powstała taka gładka masa. Wszystko mam zmiksowane. W trakcie blendowania dodałam jeszcze troszeczkę, w sumie połowę z tego, co Wam podałam, bulionu, a żeby łatwiej po prostu mi się to wszystko blendowało. I teraz, kochani, w tym samym garnku nie myjemy go, w tym samym, ponieważ tutaj zostały wszystkie aromaty z wcześniejszego podduszania warzyw. Rozpuściłam sobie resztę mojego masła i teraz wrzucam brokuł podzielony na takie no malutkie, dosyć malutkie różyczki. I teraz smażymy go aż do momentu, jak on zacznie brązowieć. Jak widzicie, brokuł już zaczął się robić lekko brązowy. Wiecie, że taki podpieczony brokuł nadaje taki fajny, orzechowy smak całej potrawie. Także warto, żeby on nie był przypalony, ale podsmażony. I teraz, moi drodzy, dodaję resztę mojego bulionu. Do tego wędruje też nasz miks. Miks łodygi z brokuła z cebulką. Pachnie po prostu rewelacyjnie czosnkowo, paprykowo i jest dosyć pikantne, bo już posmakowałam. Dodałam, w sumie dla mnie jest dobre, bo ja czasami lubię taką pikantną potrawę, ale tak jak powiedziałam, nie każdy za taką potrawę przepada. I teraz jeszcze na tym etapie dodajemy śmietanę. Jeśli lubicie rzadsze zupy, takie nie zupy krem, to polecam tutaj dodać jeszcze trochę wrzątku, gorącej wody, jeśli jest taka potrzeba, ponieważ teraz dodajemy również ser.
Ja pokroiłam go sobie w takie mniejsze kawałeczki i ten ser znacznie zagęści nam całą zupę, także gęstość zupy regulujemy już tutaj wodą, według gustu i uznania. Teraz, moi drodzy, ja to sobie przykryję na bardzo małym ogniu, postawię i jeszcze przez kilka minut będzie sobie tutaj się to wszystko gotowało. Zupka, kochani, mi się tutaj pięknie już gotuje. Mieszajcie ją często, żeby kontrolować gęstość, ale też przede wszystkim ser, który właśnie się tam rozpuszcza, żeby Wam się nie przypiekł do dna garnka. Ja w tym czasie pokroiłam już sobie ser halloumi, rozgrzewam sobie tłuszcz na patelni i teraz podsmażam ser razem z pokrojonym boczkiem. Tak powinien wyglądać boczuś i podsmażony ser, lekko przypieczony, niespalony, ale chrupiący. Także, kochani, nasze danie jest gotowe. Możemy podawać. Zupka pachnie przepięknie, smakuje również, bo już posmakowałam. No jak to każdy kucharz musi posmakować swojego dania, a żeby go komuś podać, ja podaję sobie i też smakuje. Także polecam Wam, kochani, bo naprawdę moja to jest zupa krem. Tak jak mówiłam, jeżeli wolicie rzadsze zupki, dodajcie po prostu więcej wody albo bulionu, jak wolicie. Także dzisiaj serdecznie Wam dziękujemy. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy chcecie, ażebym kontynuowała tą serię. Seria, nazwijmy to zupy. I no to piszcie, ja będę czytała i będę wiedziała, czy robić kolejne zupki, czy nie robić kolejnych zupek. Także dzisiaj Wam serdecznie dziękujemy. Dziś z Wami, znaczy dziś ze mną, z Wami żegna się Jaś. Hania jeszcze jest w przedszkolu, właśnie zaraz po nią pędzimy. Także do zobaczenia.
Pamiętajcie, żeby obejrzeć następny odcinek i zostawić lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Pamiętajcie, kochani, pamiętajcie. Dziękujemy serdecznie, pa pa.